Pięcioletnia sierota Hela zostaje zaprowadzona do domu Eweliny Krzyckiej. Kobieta szybko decyduje się zaopiekować małą dziewczynką i początkowo Hela dostaje wszystko, o czym może marzyć. Miłość, piękne sukienki i zabawki. Wkrótce jednak podejście Krzyckiej zmienia się o 180 stopni, a o tym wszystkim dowiecie się z tego odcinka poświęconego noweli Dobra Pani autorstwa Elizy Orzeszkowej. Czas akcji obejmuje około 5 lat od momentu pojawienia się Helenki w domu Krzyckiej, przez dorastanie dziewczynki, aż do odesłania jej do domu mularza. Można przypuszczać, że wydarzenia rozgrywają się w czasach współczesnych autorce, a więc w drugiej połowie XIX wieku. Akcja utworu rozgrywa się w mieście Ongród. Orzeszkowa zastosowała celowy zabieg. Ongród to anagram słowa Grodno, gdzie autorka mieszkała przez wiele lat. Ongród stał się symbolem innych zaściankowych miasteczek bez wyraźnej tożsamości. Wydarzenia rozgrywają się głównie w willi Eweliny Krzyckiej położonej przy ulicy Zamiejskiej, a także w chacie należącej do Jana i jego żony. W utworze wspomniany zostaje także wyjazd Krzyckiej wraz z Helenką do Włoch. Pewnego dnia żona mularza Janowa przyprowadza do pięknego salonu Eweliny Krzyckiej pięcioletnią zaniedbaną dziewczynkę Helę. Jest to sierota po krewnym Janowej. Jej ojciec mularz spadł z rusztowania, a matka zmarła na cholerę. 40-letnia Krzycka należy do Towarzystwa Dam Dobroczynnych i w całym mieście znana jest ze swojej działalności filantropijnej. Kobieta będąca bezdzietną wdową postanawia przyjąć do siebie Helę, która nie mogła zamieszkać u Janowej ze względu na trudne warunki bytowe. Krzycka zachwyca się urodą małej Heli i szybko poleca swojej 30-letniej służącej pannie Czernickiej, by wykąpała, uczesała i ładnie ubrała dziewczynkę. Wdowa jest wdzięczna Janowej za przyprowadzenie dziecka i daje jej kilka rubli na cukierki dla jej dzieci, ale żona mularza postanawia wykorzystać pieniądze na zakup najpotrzebniejszych artykułów dla swoich dzieci – Marylki, Kasi i Wicka. Pani Ewelina rozmyśla nad swoją samotnością i ma nadzieję, że to dziecko będzie receptą na uczucie pustki i nudy życiowej, które towarzyszy jej od 2 lat, gdy zamieszkała w małym prowincjonalnym miasteczku. Kobieta ma spory majątek, jednak sprawy z nim związane zatrzymują ją ciągle w domu. W domu Krzyckiej następuje bardzo wymowny moment. Pani Ewelina wzywa służącą i nakazuje jej zabranie psa pinczera o imieniu Elf, który stał się dla niej nieznośny i nudny. Tymczasem Czernicka zajmuje się przygotowywaniem sukienek dla nowej podopiecznej i nawet udaje jej się ukryć część pieniędzy przeznaczonych na materiały we własnym kufrze. Dziewczynka, siedząc na podłodze garderoby, bawi się z odtrąconym psem Elfem.
Od tej pory Helenka żyje jak w niebie. Jest kochana, nosi piękne sukienki, uczy się dobrych manier i języka francuskiego. Wkrótce okazuje się, że dziewczynka ma niezwykły zmysł estetyczny i potrafi dobrze ocenić wartość każdego przedmiotu. Ewelina Krzycka bardzo dba o swoją podopieczną, a Helenka szybko przywiązuje się do niej i darzy ją uczuciem dziecięcej miłości. Po 3 latach okazuje się nawet, że dziewczynka przejawia wielki talent do śpiewu i można powiedzieć, że pobyt w willi dobrej pani zrobił z niej małą, delikatną damę. Jej ulubioną piosenką jest piosenka o białej róży. Krzyckiej udaje się rozwiązać sprawy związane z majątkiem i wyjeżdża wraz z opiekunką i dziewczynką do Włoch. Heli udaje się wyprosić, aby razem z nimi pojechał również elf. Po kilkumiesięcznym pobycie we Włoszech bohaterki wracają, a dziewczynka zostaje odwiedzona przez swoją krewną Janową, która nie może się nadziwić, jakie Helenka ma sukienki, kapelusze i zabawki. Dziewczynka postanawia podarować dzieciom Janowej część zabawek, ale mularzowa nie ma śmiałości ich przyjąć i ostatecznie Hela przekazuje jej cukierki dla dzieci. Po powrocie z Włoch dziewczynka wyszczuplała, wyrosła i zaczęła powoli stawać się niezgrabną panienką o nieproporcjonalnie długich nogach. Krzycka rozmawia ze swoją służącą i opowiada jej o kłopotach, jakie ma ze swoją podopieczną. Helenka kaprysi, dąsa się o byle co i w ogóle nie jest już takim ładnym i rozkosznym dzieckiem, jakim była, gdy Krzycka przygarnęła ją pod swój dach. Jakby tego było mało, trzeba łożyć na jej edukację. Wcześniej zachwycały ją talenty i umiejętności dziewczynki, a obecnie dostrzega w niej coraz więcej wad. Kobieta znudziła się dziewczynką, a Czernicka wyjaśnia jej, że przyzwyczaiła dziecko do nadzwyczajnej dobroci. Okazuje się, że prawdziwym powodem odtrącenia Helenki było poznanie przez Krzycką we Florencji atrakcyjnego Włocha, muzyka wiolonczelisty. Wspomniany mężczyzna mają odwiedzić, a pani Ewelina nakazuje służącej przygotowanie domu na przyjazd gościa. Dziewczynka domaga się uwagi, ale za każdym razem jest odrzucana przez Krzycką. Hela bardzo cierpi i nie rozumie takiego postępowania swojej opiekunki. Wkrótce w domu przy ulicy Zamiejskiej pojawia się włoski wiolonczelista. Damę irytuje obecność dziecka, które utrudnia jej flirtowanie z artystą i wkrótce prosi Czernicką, aby zabrała natrętne dziecko do garderoby. Dziewczynka może jedynie słuchać, jak Krzycka gra na fortepianie, a włoski artysta na wiolonczeli. Służąca opowiada dziewczynce bajkę, która w rzeczywistości jest jej historią.
Pani Ewelina zabrała Czernicką z domu rodziców, gdy miała 15 lat, obiecując, że poprowadzi ją w wielki świat i zapewni jej wspaniałe życie. Czernicka była ulubienicą Krzyckiej, ale po 2 latach starsza kobieta znudziła się ją i dziewczyna została odesłana do garderoby, gdzie zajmuje się szyciem sukien dla swojej pani, a także pełni funkcję pokojówki. Kobieta mieszka u Krzyckiej już 15 lat. Krzycka zainteresowana była również pewnym hrabią, którym szybko się znudziła i przerzuciła swoje uczucia na księdza w Paryżu, ale ten również nie potrafił przykuć jej uwagi na dłużej. Wracając do domu w innym mieście zobaczyła śliczną papugę, którą postanowiła zabrać do domu. Początkowo opiekowała się nią bardzo dobrze, ale jak nie trudno się domyślić, ptak znudził się jej i trafił do garderoby. Czernicka opiekowała się nim jak najlepiej, ale ptak zachorował i zdechł. Później w domu pojawił się elf, który skończył podobnie jak poprzednie obiekty zainteresowań właścicielki domu. Helenka zaczyna rozumieć, jaki los ją czeka i że nigdy już nie wróci do łask swojej opiekunki. Po wyjeździe włoskiego muzyka Ewelina Krzycka również udaje się za granicę, tym razem już bez dziewczynki, którą zostawia pod opieką jej wujostwa. Hela z luksusowego domu przenosi się do biednego, brzydkiego mieszkania. Dziewczynka bardzo cierpi i nie może odnaleźć się w nowym miejscu. Dzieci Janowej dokuczają jej i wyśmiewają się z niej. Jej nawyki nie przystają do nowych warunków. Eleganckie stroje Helenki również nie spełniają swojego zadania w nowym środowisku. Nie chronią dziecka przed zimnem. Dziewczynka mało je, bo jest przyzwyczajona do innego jedzenia. Ewelina Krzycka, oddając dziecko pod opiekę wujostwa, zobowiązała się płacić im 50 rubli rocznie na jej utrzymanie. Mularz jest zdania, że część pieniędzy warto zostawiać na przyszłość dziewczynki, jednak jego żona uznaje, że trzeba kupić Helenie nowe ubrania. Dziewczynka nie potrafi przywyknąć do życia w nowej rzeczywistości i widząc list od Krzyckiej ma nadzieję, że kobieta coś o niej napisała. Od wujostwa dowiaduje się, że w liście nie ma o niej mowy. Hela wymyka się z mieszkania i idzie pod dom pani Eweliny. Jest chłodny wiosenny dzień i dziewczynka błąka się wokół zamkniętego pałacyku. Helenka dostrzega elfa, który poznaje ją dopiero po chwili. Później dziewczynka rozpamiętuje minione czasy i zmęczona zasypia, siedząc na ławce i przytulając ukochanego psa. Późną nocą Jan znajduje rozpaloną dziewczynkę śpiącą na ławce. Mularz odrzuca leżącego na jej kolanach elfa, bierze Helenkę na ręce i wzruszony zabiera ją z powrotem do domu.